Pogoda jaka jest, każdy widzi. W kalendarzu zima, za oknem wiosna. Zatem zapraszam na film o zimowym jajeczku. Bazę pracy stanowi jajko wykonane ze sklejki i zaczynam od pomalowania go bejcami w kolorze popiel ciemny i ostrężyna. Kiedy bejca jest już sucha, bielę jajko farbą akrylową. Bejcy po wyschnięciu nie zabezpieczałam lakierem, dlatego że chcę, aby podbarwiła mi ona białą farbę. Kiedy farba wyschnie, zabezpieczam jajko lakierem. Z serwetki wyrywam zajączka razem z fragmentem tła, a następnie rozwarstwiam ją. Klejem do decoupage smaruję jajko, następnie układam na nim serwetkę i dociskam mocno przez folijkę do dokumentów. Następnie kolejny raz smaruję klejem od góry. Serwetkę wystającą poza jajko usuwam papierem ściernym. Zabezpieczam pracę lakierem. To jest biała szpachla do drewna. Nakładam ją pędzelkiem na te miejsca, w których na obrazku występuje śnieg. Nakładam tej szpachli niewielką ilość, tworząc taką delikatną strukturę. Kiedy szpachla wyschnie, smaruję ją klejem, a następnie posypuję brokatem.
Zimowe jajeczko gotowe. Listę produktów, których użyłam do stworzenia tego projektu, zostawiam w opisie. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam do subskrybowania mojego kanału.